Uczestnicy muszą przygotować film trwający od dwóch do trzech minut.
Zachęcamy mieszkańców gminy Polkowice, bo konkurs Klimat w czasach Netflixa jest zorganizowany dla mieszkańców gminy Polkowice. Aby wziąć udział w konkursie, należy nakręcić film o tematyce ekologicznej, o zjawiskach klimatycznych, o tym, jak możemy działać, aby poprawić nasze środowisko, czy walczyć z jakością powietrza, czy oszczędzać wodę, czy zagospodarować wody deszczowe. Temat jest dowolny. Film powinien trwać od dwóch do trzech minut, bez napisów. Jeden film jedna osoba może zgłosić.
Aby konkurs mógł się odbyć, wystarczą zgłoszenia od pięciu mieszkańców.
Co jest ważne, to to, aby zwrócić uwagę, co my możemy zrobić, co każdy z nas może zrobić dla naszego środowiska, tych małych rzeczy i tych wielkich też je zaobserwować, co gminy robią, co, co mieszkańcy, co firmy robią. Co jest ważne, to dwudziestego dziewiątego lutego to jest termin składania filmów w kancelarii, na pendrive'ie, na C D. Jak ma być na, nakręcony ten film, warunki są podane w regulaminie.
Na zwycięzców czekają atrakcyjne nagrody.